Cześć kochani, witajcie w nowym tygodniowym vlogu. Mamy poniedziałek, start tygodnia i zaczynam świeżo z porządkami. Tutaj już pranie jedno się e, zrobiło i wysuszyło, także później muszę to ogarnąć. Tam dosychają rzeczy, których nie wrzucam do suszarki. E, kolejny już się robi, być może słyszycie, a za mną duży aparat, ponieważ robię porządki w kosmetykach i postanowiłam nagrać z tego rolkę. To jest taka moja, można powiedzieć, podręczna <laughs> szuflada z kosmetykami. I jeśli chodzi o to, czy mam coś poza tym, co tutaj widzicie, no to mam jedno takie pudełko z zapasowymi produktami, także tutaj są takie, które no mm, albo używam codziennie, albo uważałam, że będę używała codziennie, bo tak naprawdę to, czego na co dzień używam, mieści się w tej kosmetyczce. Coś tu się jeszcze wysypuje trochę, no ale w każdym razie jest to ta kosmetyczka, a resztę to tak bardzo okazjonalnie sięgam, dlatego chciałabym tutaj zrobić porządek i zobaczyć, czego faktycznie używam, co sobie zostawić, a co może niekoniecznie, może nie będzie mi potrzebne, przynajmniej tutaj w tej... Nie, stop! Jak nie będzie mi potrzebne, to nie będzie mi potrzebne, <laughs> chyba że mam coś zapasowego po prostu tutaj, a już widzę, że mam na przykład podkład mój ukochany, mam tutaj dwa zapasy, ponieważ ten, jak widzicie, już na wyczerpaniu, już ledwo z niego dzisiaj wyciskam, może na jutro mi jeszcze starczy resztka. E, natomiast tak, to są właśnie te kosmetyki takie moje codzienne i jakieś akcesoria. E, powiem Wam, że to są takie e, suszarki do pędzli, tak to powiem, takie, e, wiecie, e, takie stojaki, które suszą pędzle, kiedy je umyjemy i chyba, wydaje mi się, że już czas powiedzieć im papa, może komuś je oddać e, czy sprzedać, dlatego że mam je naprawdę od lat. Jeśli obserwujecie mnie od czasu, e, kiedy mieszkałam w Londynie, no to wydaje mi się, że tam, e, że tam je chyba kupiłam. E, w sensie zamawiałam je chyba z AliExpress albo z czegoś takiego, ale e, tam je właśnie kupowałam, jak tam mieszkaliśmy, także bardzo dawno i one nadal działają, tylko ja po prostu już nie używam tylu pędzli. Mam tam taki mały koszyczek z pędzlami, ale używam tak naprawdę jakichś czterech pędzli na co dzień, e, więc jak je sobie umyję, to mogą spokojnie sobie leżeć po prostu gdzieś e, i schnąć. E, nie potrzebuję na tą chwilę takiej suszarki, ale jeszcze się zastanowię, tak? Na razie to jest taka moja wstępna myśl. E, po prostu chciałabym to sobie uporządkować i mieć wszystko na widoku, to, czego faktycznie używam. A jeśli chodzi właśnie o te codzienne kosmetyki, to one są w kosmetyczce, a nie tak ułożone ładnie w szufladzie, dlatego że chodzę zazwyczaj się malować do salonu, bo tam jest najlepsze światło, ale czasami robię to też tutaj przy tym lustrze w łazience, także no nie wiem, przemyślę sobie, czy wyjmować je, jakoś układać, czy zostawić je tam, ale w każdym razie mm, nagrywam z tego rolkę, także wpadajcie na mój Instagram, jeśli jeszcze nie obserwujecie.
Gym memberships or subscriptions. And then once you've cut back there, five is to pay off your debt. Debt, and my husband had already paid off his student loans, but had debts that include my favorite books on personal finance and paying off debt.
Dzień dobry kolejnego dnia. Będę sobie tutaj dłubała przy moim obrazie, e, bo robię kolejne i już wyszywam mm, literkę. E, haftuję, także <laughs> mogę sobie do Was pogadać, a jest o czym pogadać, ponieważ jesteśmy trzeci dzień w trakcie e, adaptacji Nel w żłobku, ponieważ zapisaliśmy ją do żłobka. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, no to pewnie to wiecie, e, jeśli jesteście na bieżąco. Mm, ona teoretycznie za dwa miesiące mogłaby już iść do przedszkola, ponieważ będzie miała wtedy dwa i pół roku. E, no ale akurat nam się teraz udało tak, że em, można było ją przyjąć, więc em, no nie chcieliśmy czekać, tylko chcieliśmy właśnie tak powolutku ją zaadaptować. Poza tym wydawało mi się, że może tak w żłobku będzie e, trochę spokojnie, są też młodsze dzieci e, i myślałam, że może trochę mniej się dzieje, żeby ona miała taki czas na przyzwyczajenie się. Mm. No i ta adaptacja na tą chwilę wygląda tak, że pierwsze dwa dni, poniedziałek i wtorek, e, była po godzince na e, zajęciach w żłobku w swojej grupie, e, a dzisiaj była już półtorej godziny, jutro chyba też i w piątek e, około dwóch godzin. To jest takie, wiecie, plus minus, e, dlatego że na przykład dzisiaj no te półtorej godziny póki co było dla, dla mnie i myślę, że dla niej też najgorsze, ponieważ e, tak jak pierwszego dnia, no trochę była taka e, marudna, gdzieś tam mnie wołała, ale jakoś nie płakała bardzo. Wczoraj, em, wczoraj już siedzieliśmy na korytarzu i na nią czekaliśmy, e, dlatego że pierwszego dnia właśnie byliśmy z nią tam na sali, z boku siedzieliśmy. E, wczoraj nas e, nie było jakby bezpośrednio przy niej, nie miała nas na widoku, rodziców. E, I było trochę lepiej mi się wydawało, po prostu tak lepiej się odnajdywała, jak e, no nie widziała nas, tak, tylko po prostu się zajęła, zabawiła i e, była zajęta tym, co tam dzieci mm, robiły. Natomiast dzisiaj e, od razu jak przyszliśmy, to w sali była dosyć głośna muzyka, e, dużo się działo, ponieważ właśnie dzieci skakały, tańczyły. No i e, chwilę po tym, jak się pobawiły, to e, poszły na drugą salę na takie, na taki mini koncert na pianinie. E, no i tam pan grał no, na pianinie, więc było naprawdę głośno. E, plus e, zebrały się tam chyba trzy czy cztery grupy nawet, więc było bardzo dużo dzieci. E, no i hałas. I powiem Wam, że jak ja słyszałam, jak ona płacze przez prawie że cały czas i wołała mnie, e, wołała, że po prostu no chcę mamy, chcę mamy. I jak ja słyszałam jej głos i to jak ona O, biedactwo płacze, to myślałam, że pęknie mi serce, aż w końcu właśnie pani e, wzięła ją na ręce i wyszła z nią, no bo ona tak płakała strasznie. Poszłam do niej trochę ją uspokoić. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że poszłam do niej, bo wiecie, e, ona już wtedy e, no, płakała nadal, przytuliła się do mnie i chciała jechać do domu. E, prosiła, żebyśmy jechali z nią do domu, więc no kurczę, to było dla mnie tak ciężkie. No nie wiem, wydaje mi się, że dla niej też, że to nie jest tak, że ona sobie, nie wiem, manipuluje, chociaż dzieci są sprytne i to samo to, że ona jak nie widzi, to e, jeszcze bardziej marudzi albo jeszcze bardziej płacze, no bo wie, że mama się <laughs> zawsze zlituje nad nią. E, wiecie, no świadomość mam tego, że jej się tam krzywda nie dzieje, ale e, też w związku z tą dzisiejszą sytuacją mam trochę takie poczucie, że może ona po prostu no albo się przyzwyczai, albo może dla niej to było zbyt wiele bodźców, zbyt wiele e, takich nowych rzeczy, bo nie dosyć, że wszyscy, e, wiecie, ludzie nowi, pełno dzieci, gdzie ona nie ma takiej styczności z grupami dużymi dzieci e, i w domu raczej u nas jest naprawdę spokojnie, my sobie tutaj, wiecie, bawimy się, coś sobie kleimy, rysujemy, czasami sobie potańczymy, ale jest cicho, spokojnie e, i raczej mamy taki właśnie e, bardzo spokojny rytm dnia. A tam e, no, dzisiaj był dla niej ogromny właśnie taki chaos, dodatkowo hałas, głośno niesamowicie, mnóstwo dzieci i wydaje mi się, że może ona być wysoko wrażliwa, tak jak ja, a nawet jeśli nie, no to po prostu e, było dla niej tego wszystkiego za dużo, zbyt wiele, także no, mnie to niesamowicie zmartwiło, już wyszukiwałam sobie e, informacje na temat przedszkola, <laughs> Montessori i na temat w ogóle innych różnych e, miejsc, w których trochę jest tak spokojniej, no ale no nie musicie mnie tutaj uświadamiać. Ja wiem, że w przedszkolu czy w żłobku, no to wszędzie, niezależnie od wszystkiego będzie się działo dużo, będzie głośno, ale może gdzieś są trochę mniejsze grupy, no nie wiem, no jeszcze nie poddaję się i jeszcze chcę, żeby pochodziła trochę, bo wiecie, jak ona wychodzi z tego żłobka, to jest zadowolona i później opowiada, co tam robiła i em, e, na przykład dzisiaj um, powiedziała sama rano, że ona idzie do przedszkola, że jedziemy, że ona chciała do przedszkola jechać, więc no wiecie, to jest taki miks emocji, miks um, no stresu i radości i takiej ekscytacji. E, I ja mam wrażenie, że właśnie <laughs> dla mnie wręcz jest to trudniejsze niż dla niej, bo już samo to nawet pierwszego dnia, jak widziałam, że ona e, tak jest wśród dzieci, że muszę ją jakby dać komuś innemu pod opiekę, że nie będzie ze mną i widziałam, że jak sobie tam chodzi z dziećmi, nie wiem, po dworku, po placu zabaw, to serce mi pękało, więc to takie, wiecie, samo e, jakieś takie rozstanie e, i oddanie dziecka mm, w ręce kogoś innego, kogoś obcego, no bo do babci chodziła, ale No nikt się nią jeszcze w ten sposób nie opiekował, no to no jest to ciężkie, nie powiem, że nie, no ale wiecie, e, prawda jest taka, że we wrześniu jakbyśmy chcieli ją posłać do przedszkola, no to nie byłoby wcale łatwiej, nawet nie wiem, czy nie byłoby trudniej. Wydaje mi się, że też im starsze dziecko, tym e, tak więcej rozumie i e, może być mu jeszcze ciężej, więc no nie wiem, no ja już dzisiaj naprawdę jak słyszałam ten płacz, to miałam takie myśli, że e, chyba ją zabiorę i niech siedzi w domu ze mną. Nie wiem, jakoś sobie poradzimy, ja jej nigdzie nie posyłam, będę ją e, uczyć w domu, zrobimy nauczanie domowe. W ogóle e, obserwuję trochę osób, trochę mam, które właśnie robią nauczanie domowe i e, jest to gdzieś tam z tyłu głowy takim moim małym marzeniem, które raczej no nie jest dla nas na tą chwilę realistyczne, ale żeby właśnie siedzieć sobie z nią w domu, trochę ją tam e, uczyć, e, wiecie, zajmować się domem, zajmować się Nelunią i, i mieć takie sobie spokojne <laughs> żyćko. E, no ale na tą chwilę no nie ma takiej możliwości, także no jest jak jest i próbujemy się jeszcze przyzwyczaić, także chciałam Wam tutaj e, po prostu o tym opowiedzieć, jak to u nas wygląda. Mm. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, chociaż na Instagramie jestem mega wdzięczna, bo dostałam mnóstwo wsparcia i mnóstwo mam właśnie wypowiadało się, że no też tak miało, że dla nich też to było niesamowicie ciężkie, że były przypadki, gdzie dzieci naprawdę mocno płakały, kiedy tylko mamy je odprowadzały do tego żłobka i na przykład było tak przez, nie wiem, pierwszy miesiąc, a później dziecko się cieszy niesamowicie, jest przeszczęśliwe samo, kiedy idzie do tego żłobka czy przedszkola, także no, no zobaczymy. Dajemy sobie jeszcze czas i mam nadzieję, że jakoś to przetrwam, bo powiem Wam, że jestem psychicznie <laughs> zmiażdżona. Naprawdę, ja jak wracam, teraz trzeci dzień, jak wracam z tego przedszkola, to tak niemiłosiernie boli mnie głowa. Wydaje mi się, że właśnie z tego stresu, bo ja to przeżywam sobie niesamowicie. Staram się, wiecie, przy niej tego nie pokazywać, żeby ona nie odczuwała moich emocji, no ale jak dzisiaj właśnie słyszałam, że ona płacze i gdzieś tam byłam z boku, to już podeszłam sobie do wyjścia, bo no myślałam, że się rozpłaczę za chwilę ja i chciałam się po prostu uspokoić, także <sighs> emocjonalny roller coaster. Macierzyństwo tak właśnie wygląda, także człowiek musi się chyba trochę wzmocnić.
Kamu tam i spaghetti.
Kałuże i pada deszczyk.
I kanapki mamy.
I co?
I buki. Ja mam buki kikiel.
<laughs> No, ale...
Plap, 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 plap.
A to nie są te twoje takie, żeby chlap, chlap. Wiesz, możemy obok kałuży chodzić, okej?
Chyba nie mógł. Wszystko delikatnie plapka. Plap, plap, plap.
Chlap, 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 chlap. Chlap, chlap, chlap.
Balona?
Balon to jest?
Sznurek do balona.
O, kafe drugi. Dobra. O, kaka aska dobra.
Ale fajne.
Aska.
Dzień dobry w piątek. Kochani, słuchajcie, właśnie robiłam podsumowanie finansowe <laughs> miesiąca lutego i trochę się załamałam, szczerze mówiąc, <laughs> dlatego że ten miesiąc był jakiś taki ciężki, e, jeśli chodzi o pracę. Ja też potrzebowałam trochę, co prawda, odpoczynku, ale no, jak sobie to rozpisałam, bo wróciłam teraz do budżetowania i do em, takiego kontrolowania wydatków, e, no to trochę byłam w szoku, bo wcześniej jak to robiłam, e, tak na bieżąco co miesiąc, to jakoś tak potrafiłam zapanować nad tym i faktycznie dobrze nam szło. E, wiecie, że zawsze mm, byliśmy no, na plusie sporo, tak w sensie, że e, jakby nie wydawaliśmy więcej niż zarabiamy, a w tym miesiącu no jest dosyć słabo, także trochę się załamałam, szczerze mówiąc, więc myślę, że przyszły miesiąc zrobię sobie taki bardzo low buy. E, jeśli nie wiecie, to to jest low buy albo no buy, to jest e, takie popularne, no można powiedzieć, wyzwanie, postanowienie, e, które widziałam na YouTubie już wiele razy u wielu YouTuberów, głównie zagranicznych, ponieważ no jest to na tych kanałach takich o minimalizmie, o slow life. E, I jest to po prostu takie wyzwanie, w którym mm, albo nie wydajemy pieniędzy w ogóle na coś, co nie jest nam niezbędne, czyli wtedy to jest no buy. E, niektórzy robią cały rok, niektórzy robią miesiąc, zależy jak tam komu odpowiada. A jeśli robicie low buy, no to wtedy po prostu bardzo ograniczacie te wydatki, które niezbędne nie są. Także no ja bym chciała w tym miesiącu bardzo ograniczyć, ale też nie wydawać tych pieniędzy na jakieś takie, no nie wiem, głupoty, <laughs> powiedzmy, na rzeczy, które nie są jakoś tak mega, no mega konieczne, tak? Czyli po prostu najważniejsze robimy opłaty, jedzenie, e, pff, co tutaj jeszcze? No żłobek Nel teraz nam dochodzi, e, no wiecie, takie konieczne rzeczy. E, no i staramy się, a no i zdrowie oczywiście, więc terapia moja, e, właśnie mam piętnaście minut jeszcze, bo za chwilę mam terapię. E, także no to są takie dla mnie rzeczy priorytetowe, na których mi zależy, e, no i które są niezbędne, także na to będziemy, na to będziemy się skupiać. E, ale dlaczego Wam o tym w ogóle tutaj mówię? Dlatego, że e, mam wrażenie, że jest taki trochę nierealistyczny obraz w social mediach. E, na szczęście coraz więcej się o tym mówi, natomiast jest taki trochę obraz, że wiecie, osoby publiczne cały czas gdzieś wyjeżdżają na wakacje, co chwilę kupują nowe rzeczy, budują <laughs> domy i wszystko jest, wiecie, pięknie, świetnie, idealnie i w ogóle sypią tymi pieniędzmi na lewo i na prawo. No i faktycznie niektórzy tak robią, ale myślę, że wiele z tych osób, tak jak i ja w tej sytuacji, no mają takie momenty, że trzeba jednak trochę tego pasa zacisnąć em, i skupić się na, na tym, co najważniejsze. No dla mnie teraz priorytetem jest spłacenie kredytu, no bo wiadomo, mamy kredyt na dom, no i na to idzie po prostu bardzo dużo pieniędzy, dlatego też tak to wygląda, no bo gdyby nie ten kredyt, no to w ogóle nie trzeba byłoby się niczym tutaj stresować. E, natomiast no ten kredyt jest, jakby nie patrzeć, także um, chciałabym jak najszybciej to spłacić i już po prostu mieć takie życie bez kredytu. To jest mój taki gdzieś cel, <laughs> można powiedzieć, życiowy, żeby już żadnych kredytów nie musieć brać, żeby nie było takiej potrzeby. E, także no tutaj chciałam się z Wami podzielić tym, że, że no jest to normalne i ja też em, gdzieś tam przeliczam, sprawdzam, ile wydaję. E, I no muszę Wam przyznać, że miałam taki e, czas przez parę lat, że w ogóle tym się nie interesowałam. E, w sensie w ogóle nie, nie kontrolowałam tych wydatków. Jak chciałam coś kupić, to kupowałam, co było no mega słabe, no bo jednak no miałam takie przeświadczenie, że te pieniądze są trochę takie Nie wiem, bałam się trochę, bałam się pieniędzy, w sensie takim, że bałam się e, to wszystko podliczać, bałam się kontrolować, a to jest najgorsze chyba, co można zrobić, jeśli chodzi o finanse. E, po prostu od tego tematu uciekać, no bo to jest najprostsza droga do tego, żeby e, no, żyć ponad stan i e, tracić, a nie zyskiwać. Także no, myślę, że to jest ważny temat, żeby go poruszać. E, też ostatnio oglądam e, trochę takich e, kanałów em, związanych właśnie z finansami e, i mega mnie to inspiruje do e, jakiegoś takiego rozsądnego działania, jeśli chodzi o pieniądze. Także stąd też e, decyzja o tym, żeby znowu prowadzić sobie taki e, budżet i kontrolować jednak bardziej te bieżące wydatki. No w tym miesiącu też robiliśmy te drzwi tutaj do korytarza, więc to kosztowało sporo, no i też wydajemy trochę na, e, na wykończenie domu nadal, także e, też można z tym delikatnie przystopować może, żeby się jakoś tam odbić, bo no, jak wiecie, mamy dół wykończony, robimy teraz, kończymy schody i górę, ale ta góra też nie jest tak nam jakoś mega niezbędna na tą chwilę, że już musimy to zrobić. No i mamy jakąś poduszkę finansową, co uważam, że też jest bardzo ważne. No ale ja tutaj ekspertem nie jestem, także nie będę Wam bardziej tego tematu rozwijała, ale polecę Wam jeden kanał, który bardzo lubię w języku angielskim. Co prawda, i żebym się nie pomyliła, Austin, Austin Williams. Podlinkuję Wam na dole. Chciałabym Wam właśnie podlinkować, żebyście sobie zajrzeli, bo naprawdę e, fajne, ciekawe, wartościowe rzeczy mówi. Nie trzeba się ze wszystkim zgadzać, natomiast myślę, że ma bardzo rozsądne podejście, jeśli chodzi o pieniądze, jeśli chodzi o wydatki, jeśli chodzi o e, ogólnie życie. E, także no polecam Wam bardzo. A teraz już powoli uciekam na terapię, tylko Wam tutaj powiem na, na koniec, że em, wczoraj mieliśmy super dzień w żłobku, bo tym się stresowałam, tam widzieliście, że siedziałam na kawie i czekałam na Nel e, i sobie pracowałam, e, natomiast później zapomniałam się do Was odezwać, ale było super, więc byłam pozytywnie nastawiona na dzisiaj. E, w ogóle Tomka od wczoraj nie ma, jesteśmy same z Nelcią i e, w nocy dzisiaj e, była tragedia Nelka, nie mogła spać, bo po prostu dusił ją katar spływający, więc e, ma okropny katar i dzisiaj no nie poszła do tego żłobka. Także <laughs> standardowo, co? No ja się tego spodziewałam, także nie dziwię się wcale, że tak się wydarzyło. Spodziewałam się tego, chociaż miałam nadzieję, że ten pierwszy tydzień da radę chodzić, ale no naprawdę było y, słabo. Znaczy jest wesoła, ma humor, y, jest y, tak wiecie, w miarę okej, ale ten katar, no po prostu leje jej się niesamowicie z tego noska, także nie chciałam też, żeby zaraziła inne dzieci, no bo wiecie, stąd to się bierze, że niektórzy puszczają dzieci, które są nadziębione, no i później się inne zarażają, tak jak Nelka się zaraziła, bo tam widziałam, że chyba z dwójka dzieci czy trójka, ostatnio jak byliśmy, że chodziło właśnie z gilem.
No, dobra, uciekam na terapię. Dobry wieczór, ja już się powoli szykuję do spania, jeszcze sobie chwilę posiedzę, e, coś tam, nie wiem, poczytam może. Mm, taką chwilkę będę miała dla siebie, bo położyłam Nelusię spać. Biedactwo, naprawdę ciężko ma oddychać, ale już zrobiłam, użyłam wszystkich swoich sposobów, żeby chociaż na noc było jej lżej, żeby mogła sobie trochę pospać. Więc mam nadzieję, że to pomoże. Em, także no, nie piszcie mi rad, ok? Bo naprawdę ja już znam wiele sposobów i staram się em, stosować je, plus wiadomo, bliscy też zawsze e, próbują coś tam podpowiedzieć. Także co za dużo, to niezdrowo, ale przyszłam do łazienki, żeby no za chwilę się z Wami pożegnać, ale też zrobić mini denko, bo mam akurat cztery produkty, które skończyły mi się mniej więcej w tym samym czasie, także już Wam zdam taką malutką, krótką recenzję. Mało kosmetycznie u mnie ostatnio, natomiast wiadomo, że kosmetyków nadal używam i powiem Wam, że to, że nie używam aż tak wielu już jak wcześniej, jest dla mnie super, ponieważ mogę od A do Z przetestować dany produkt i jakby przekonać się, czy jestem z niego zadowolona, czy nie. I tutaj mam krem akurat, którego używałam wcześniej, ponieważ jest to moje kolejne opakowanie. I tak, to jest Drunk Elephant krem pod oczy, który jest po prostu cudowny. Skóra pod oczami po nim jest niesamowicie miękka, taka czuć, że odżywiona i to jak już użyjemy, um, używamy go regularnie, tym bardziej właśnie jak już zużyłam kolejne opakowanie, to naprawdę czuć, że ta skóra jest taka bardzo jędrna. Jeśli chodzi o rozświetlenie, no nie wiem, ja mam dosyć duże cienie pod oczami naturalnie, więc ciężko mi jest tutaj się wypowiedzieć, wolę po prostu korektorem sobie to zakrywać, ale jeśli chodzi o taką kondycję tej skóry, jest naprawdę cudowny, aczkolwiek myślę, że za szybko nie będę go kupowała ponownie, z uwagi na to, że znalazłam bardzo fajny krem w niższej cenie. Zresztą różnych kremów też używałam pod oczy, które, z których jestem zadowolona i są drogeryjne. Ten jest naprawdę świetny, ale jest dosyć drogi niestety. Kolejna rzecz i to jest taka miniaturka, którą miałam w kalendarzu adwentowym. Odżywka emolientowa Only Bio, inspirowana zapachem ptasie mleczko, ale wydaje mi się, że e, chyba m, taka klasyczna odżywka emolientowa z Only Bio to pewnie będzie ten sam produkt. Aż chyba napiszę do nich i się dowiem, dlatego że ta odżywka to było coś wspaniałego. E, naprawdę, ja byłam w szoku, jak em, normalnie używam swoich e, takich standardowych odżywek czy masek. No i są ok, tak, jestem zadowolona, no bo jakbym nie była, to bym nie używała, ale po tym moje włosy były tak pięknie, takie lejące, gładkie, lśniące i jednocześnie mam wrażenie, że mimo, że tak delikatnie dociążone, tak zdrowo dociążone, że nie puszyły się, to miałam objętość, także po prostu nie obciąża. Naprawdę, no coś cudownego, bardzo polecam sobie przetestować, chociaż no wiadomo, każdy włos reaguje troszeczkę inaczej, ale mi sprawdziło się to bardzo dobrze. No i dalej mam tutaj masełko do ciała z The Body Shop. Wiecie, że bardzo lubię te masła, tym bardziej właśnie tą serię jeszcze jesienną kończyłam, bo używałam dwóch <laughs> różnych przez teraz dłuższy czas. E, dlatego mm, aż wiecie, koniec zimy, a ja nadal używałam tego, e, ale mm, generalnie ja bardzo lubię ten zapach, więc mogłabym go całym rokiem stosować, chyba prócz e, lata. <laughs> Tutaj niekoniecznie, bo jakoś tak mam wrażenie, że wtedy wolę coś lżejszego albo takiego bezzapachowego. E, natomiast to jest bardzo fajna konsystencja, jeśli chodzi o ten zapach Vanilla Pumpkin, bo to jest takie whipped body butter, czyli takie jakby trochę Mm, tak piankowe trochę, coś takiego. Naprawdę bardzo przyjemna konsystencja w użytkowaniu. Szybciutko się wchłania i niesamowicie dobrze nawilża, plus zostawia na ciele faktycznie ten piękny, taki ciepły zapach. No i oczywiście tutaj hit hitów. Chyba wszyscy znają ten produkt, jeśli chodzi o mycie gąbek czy pędzli. Ja głównie gąbkę myję, bo teraz nie używam zbyt <laughs> często pędzli. Znaczy używam, ale takich, no nie wiem, dwóch, trzech. A gąbki używam jednak no, no tak codziennie z podkładem, więc codziennie ją myję tym olejkiem. Na razie stosuję sobie jeszcze po prostu taki, taką zwykłą piankę do mycia twarzy i też mi się sprawdza, ale myślę, że do tego olejku będę wracała. Ponoć on do mycia ciała i do takiego, wiecie, sprawienia, żeby ta skóra nie była sucha. Jak ktoś ma bardzo suchą skórę, to też jest świetny, bo nie pozostawia takiego filmu, ale to jest tylko to, co ja słyszałam, bo ja go używałam tylko do mycia gąbeczek i jest naprawdę świetny, także to jest coś, do czego na pewno będę wracała, bo to jest produkt w bardzo dobrej cenie, który po prostu działa. A więc już dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dzięki, że byliście ze mną. E, nagrywam to dzień przed wypuszczeniem tego vloga, więc e, już tutaj nie chciałam przedłużać. W tym vlogu jakoś dużo się nie działo, ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobał. E, tym bardziej, że staram się zdążyć na sobotę, żeby było regularnie, w miarę chociaż. Także kciuk do góry, jeśli film się podobał i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!